Podoba mi się troszeczkę, jest równowaga między tymi.
No to jest You versus the guy she told you not to worry about.
Dzień dobry, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj jestem z gościem specjalnym, którego jeszcze tutaj nie było, chociaż w sumie byłaś tydzień temu.
Byłam? A, no tak, ale na żywo nie byłam. Cześć.
Także przychodzimy ze wspólnym odcinkiem, w którym będziemy kupować sobie nawzajem ubrania.
Tak jest.
Ale postanowiłyśmy wprowadzić element losowości, moi drodzy. Dlatego mamy tutaj kieliszek i kielich. I będziemy losować sklepy oraz części garderoby, czyli będzie 5 sklepów i 5 różnych części. W tym momencie na kanale Oliwii pojawił się odcinek, w którym kupujemy ubrania, które... Świetnie to przedstawiłam.
Tak, jeżeli nie rozumiecie, to zapraszam.
Nie sądzę, żeby zrozumieli <laughs> po tym opisie.
No, <laughs> my też ledwo co <laughs> pociągnęłyśmy opis tego filmu.
Słuchajcie, zanim zaczniemy losować, najważniejsza rzecz tak naprawdę, na naszych Instagramach właśnie wystartowało rozdanie, w którym możecie zgarnąć mnóstwo kosmetyków.
Tak. Mnóstwo. Normalnie zazdroszczę wam, że możecie wziąć udział w tym konkursie.
Sama bym wzięła.
<laughs> Sama bym wzięła.
<laughs> A jeszcze dodatkowo można wygrać różne rzeczy do ćwiczeń, kubek, więc jest tego mnóstwo, a wystarczy tak naprawdę nas zaobserwować i napisać komentarz, więc zasady na maksa proste i koniecznie bierzcie udział, a my przechodzimy do losowania.
Tak jest. To co, najpierw część garderoby. Zaczynamy od góry. I górę kupię w...
Nie patrzę, nie patrzę.
Górę kupuję w Bershce. Okrycie wierzchnie ze Stradivariusa. Okej, to odpuszczam okrycie wierzchnie. <laughs> Dół z H&M-u.
Podoba mi się troszeczkę, jest równowaga między tymi.
No to jest You versus the guy she told you not to worry about. Torebka z Zary. No i co tam zostało? Pull and Bear i...
Buty?
No i buty. Dobrze, zobaczymy, zobaczymy.
Pull and Bear. Dół.
Okej. Mamy letni sezon, może coś się tam trafi.
Właśnie chciałam trochę sukienkę ci kupić, ale nie zrobię tego, bo wiecie.
To chyba się nie da.
Chociaż? Stradi i buty. O, super! Z tego to się akurat cieszę, już wiem, jakie ci wezmę.
Ja już też wiem, jakie mi weźmiesz. <laughs>
Bershka i torebka. I mamy tutaj, moi drodzy, jeszcze dwie rzeczy, czyli góra. O. Zara. Ej, spoko.
No, nice, nice. Zary są fajne.
Spoko, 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 spoko.
W ogóle Zara jakby chyba jest najlepsza we wszystkich kategoriach.
Okrycie wierzchnie, które jest opcjonalne. No zobaczymy, zobaczymy. H&M. Wiecie co, akurat tym razem wybrałyśmy takie sklepy, że i tak jest luz, ale jeżeli chcecie na przykład kolejną część z bardziej nietypowymi sklepami, różnymi, na przykład jakieś a to Pepco, a to Kik, a to, nie wiem, Oysho, Sinsay, to dajcie znać.
No właśnie. Wystarczy Sinsay New Yorker. No.
Dobrze, moi drodzy, to my dopijamy kawkę, wodę i widzimy się już na zakupach.
Do zobaczenia w sklepie.
Jesteśmy już w centrum handlowym, więc za moment się rozdzielamy, żeby Wiecie, nie wiedzieć, co która kupuje.
Tak jest, idę tam do góry, tam.
A, to ja idę tu. <laughs> Pa, pa.
Idę właśnie do H&M-u, żeby zacząć od dołu, bo próbowałam zacząć od góry w Bershce, ale niestety nie byłam w stanie. <laughs> Nic mnie nie zaskoczyło, więc zaczynam od H&M-u. Mam pierwszą rzecz. Boże, po jakichś 20 minutach. Mam nadzieję, że pójdzie teraz z górki.
Dobra, muszę wybrać dół dla Oliwii i z jednej strony poszłabym w szerokie dżinsy, a z drugiej nie wiem, czy to nie będzie zbyt oczywiste, więc jeszcze się zastanowię. Zobaczymy, co jest w asortymencie i wtedy zdecyduję. Widzę przede wszystkim dżinsy, a wolałabym spodnie materiałowe. Chciałam wziąć dla Oliwii te dwukolorowe spodenki, ale są albo 32, albo 36, więc nie wiem za bardzo. Dobra, słuchajcie, mamy to.
Idziemy dalej. Mam do wyboru buty i myślę, że może być dosyć ciężko. Jestem w Pull&Bear i mam teraz dylemat między dwoma parami butów i muszę jedne wybrać, a jedne już kupiłam i później jak wychodziłam, to zobaczyłam drugie. I nie wiem, nie wiem. <laughs>
Dobra, obok Pull&Bear jest Stradivarius, więc od razu tutaj wchodzę i tutaj widzę tyle spodni dla Oliwii. Na przykład te spodnie myślę, że Oliwii by się bardzo spodobały. Daj znać, Oliwia, co myślisz.
Tak myślałam, że w Stradivariusie pójdzie łatwo. Mam to, co chciałam.
Dzień dobry. Idziesz też tutaj? Kurde. No dobra. Tak naprawdę muszę kupić torebkę, więc idę na strefę torebek i mijam Oliwię. Właśnie w tym momencie. Do widzenia. Rozważam tę torebkę. Ma trochę kwadratowy kształt, w sensie wolałabym, żeby była bardziej prostokątna, ale z drugiej strony ma spoko kolor. Wiem, że Oliwia taki lubi, a tę torebkę niedawno Oliwia kupiła <laughs> mi na mój kanał. Ta będzie chyba najlepsza. Chociaż teraz to głupieje.
Trafiłam do Bershki i szukam góry. Szukam góry. Nie jest łatwo, oj nie. Jestem zdziwiona, że w Arkadii jest taki mały wybór w Zarze, no ale znalazłam torebkę.
Mam spory dylemat, którą bluzkę wziąć dla Oliwii, więc zobaczycie już w końcowym efekcie, na co się zdecydowałam.
Słuchajcie, skończyłam. Outfit wyszedł bardzo letnio, idealnie na wakacje. Jestem ciekawa, czy Kasi się spodoba.
Skończyłam robić całe zakupy do filmu dla Oliwii, więc tak, mam nadzieję, że wszystko jej się spodoba i widzimy się już w domu. Wróciłyśmy już z zakupów, było to dosyć interesujące.
Ja tam naprawdę cały czas tylko mówiłam, że jest ciężko <laughs> i że nie wiem, co mam kupować. Ale nie, no jakoś poszło już po pierwszej rzeczy.
Dobra, Oliwia, w związku z tym, że jesteś gościem, to zapraszam.
Już. Dobrze, no to co? Zaczniemy może od góry, tylko będę mówić też sklepy, w których to kupowałam.
Dobra, dobra.
Żebym ja to pamiętała. Zaczniemy od góry.
I nie, zacznijmy od dołu, bo ja tylko <laughs> powiem, że na samym początku właśnie poszłam szukać góry, ale stwierdziłam, że to jest jednak zły pomysł i zacznę od dołu i zaczęłam, żeby dobierać do dołu.
Dobra.
Zawsze jakoś tak mi jest łatwiej.
Ej, zrobiłam dokładnie tak samo.
No, znalazłam spodenki, całkiem podobne do tych, które mam na sobie.
Kojarzę taki model.
No i właśnie powiem tak, cała ta stylówka jest trochę w moim stylu, ale myślę, że ci się spodoba. I wyszła bardzo letnio, więc proszę bardzo, spodenki.
Okej. Dziękuję. Wiecie co, ja nie miałam nigdy takich spodenek na sobie i chciałam sobie przymierzyć, bo dzisiaj masz coś takiego i stwierdziłam, że bosko te bermudy wyglądają i sama bym coś takiego na sobie sprawdziła. Jak wiecie, jestem bardziej team spódniczki i sukienki, ale chętnie to sprawdzę i mój kolor, nie?
Wiem. <laughs>
Więc jakby spoko.
No, a ja chodziłam po całym H&M-ie, szukałam fajnych spódniczek i w ogóle szukałam czegoś fajnego na dół. I stwierdziłam, że tak, jeansowe spodenki będą takie zbyt proste i ten outfit wyjdzie taki bardzo sportowy. Spódniczki nie znalazłam żadnej fajnej oprócz...
<laughs> I znowu dramaturgia.
<laughs> Znowu analogia. Nie. Te spodenki stwierdziłam, spróbujmy.
Okej, zaufam ci.
Spróbujmy. No i tak, do tego wzięłam... Gdzie to było? W Bershce. Do końca nie wiem, jak ten top wygląda, ale widzę, że on będzie miał wiązanie, więc to myślę, że też fajnie będzie wyglądać.
O kurde, letnio.
No, to jest taki top właśnie bez ramionczek, ze sznurkiem.
Mhm, spoko.
Mam nadzieję, że to się tak, wiesz, wiąże przód, tył, trochę tak jak stroje kąpielowe.
Zazwyczaj nie noszę takich topów, bo one mnie poszerzają, mam dosyć szerokie ramiona, ale coś czuję, że coś jeszcze przygotowałaś.
Ale ja wzięłam to oczywiście krycie wierzchnie ze Stradivariusa i to jest koszula cropped, biała.
Mhm.
Ja się bardzo utożsamiam z tym outfitem.
No właśnie widzę.
Strasznie lubię chodzić w koszulach z krótkim rękawem na wierzch i widziałam, że ty też czasem masz takie koszule na przykład wiązane albo coś takiego tutaj i stwierdziłam, że też postawię na, bo widziałam, że też chodzisz w krótszych topach, ale zawsze masz coś na to.
Mhm. Tak. Tak.
No i dlatego właśnie też sięgnęłam po koszulę i stwierdziłam, że spróbujesz takiego niby trochę mojego stylu, no.
Bosko. Twojego stylu trochę. Okej, ale powiem wam, że w sumie chętnie przetestuję, bo nie miałam nigdy takiej stylizacji na sobie.
No widzisz? Ale za to dodatki są w twoim stylu bardzo.
Okej.
Ponieważ teraz tak, buty, które mamy, są z Pull&Bear i wydaje mi się, że takie klapeczki powinny do ciebie przemówić, ponieważ widziałam, że chodzisz.
Pewnie, ale idealnie się kolorystycznie zgrywają, zobaczcie.
To nie jest przypadek, ja w każdym sklepie wyciągałam i tak, będzie kolorystycznie? Dobra, jest okej. Zary wzięłam torebkę.
O, ta torebka jest boska, mierzyłam i bardzo w podobnym kolorze. Ej, super ta stylizacja, serio.
Proszę bardzo.
Teraz mi wstyd.
Teraz mi wstyd za moją.
Nie no, bez przesady, bez przesady. Ja właśnie wchodziłam do innych sklepów, do H&M-u weszłam i mówię, kurde, szkoda, że nie mam góry z H&M-u, bo tyle ładnych było.
Tak było, totalnie.
No i wszystko na odwrót.
Ale to fajnie, że mamy takie wyzwanie, bo jednak to jest takie trochę trudniejsze. Trzeba dużo kminić, jak to zrobić.
No, trzeba.
No dobra, to idę się przebrać.
Okej. Nie mogę się doczekać. Uuu, ale fajnie!
Tylko nie mogę klapek pokazać, ale będą przebitki. No słuchajcie, uważam, że Oliwia się na maksa spisała, bo wygląda to świetnie. Może nie do końca jest to mój styl, całe to połączenie, ale jakby no samo dopasowanie tych dodatków to jest mistrzostwo, naprawdę.
No. Naprawdę? Ej, bardzo ładnie to wygląda.
Najbardziej chyba podoba mi się torebka i spodnie. Bo zobacz, jak one też dobrze na mnie leżą.
No właśnie, widzę, jestem w szoku, bo wiecie, ja to wszystko bez mierzenia, no nie? A bardzo ładnie się układają. I te moje też są z H&M-u i też się super układają, <laughs> także.
One są takie dosyć sztywne w dotyku, te akurat. Chyba z lnem, no ale ja bym dała 9.
Ej no. Serio? Aż 9?
No, bo serio, jakby może to nie jest do końca właśnie mój styl, ale super się w tym odnajduję.
Mi też się bardzo podoba. I właśnie też te spodnie strasznie mi się podobają, jak wyglądają. Powinnaś sobie takie kupić.
No właśnie zastanowię się, chociaż wiecie, że jestem raczej team, tak...
Zdecydowanie. <laughs> Dziewczęco, krótko, spódniczki.
Tak, najpierw gadam, że wszystko jest za krótkie, a potem sama po prostu noszę takie <laughs> krótkie rzeczy, to jest ta logika.
Nie, rozumiem.
Poszliśmy w podobny klimat.
Tak?
No.
Beżowo? Nie beżowo.
Nie, ale tak...
Aha, o tak, okej. <laughs>
O tak, trochę, ale zmienię trochę tekstury, kolory, żeby zaproponować inną wersję, bo wiem, że często takie zestawy nosisz, jak się ostatnio widziałyśmy, też byłaś podobnie ubrana, tylko chyba i na długość spodni, czy...
Mhm. Dobrze.
No tak, zmieniasz sobie, ale to jest generalnie to, co lubisz, nie?
No. O to. Mhm.
Więc stwierdziłam, że zamiast białej koszuli będzie niebieska tym razem. Nie wiem, czy tak kiedyś nosiłaś.
Uuu, no dobra, dobra. Nie, jeszcze z niebieską nie. Zaraz zobaczymy, jak to będzie się prezentować.
To była taka ostatnia rzecz, którą brałam i już chciałam bardzo wyjść.
<laughs>
I stwierdziłam, dobra, pasuje, pasuje. I okazało się, że pasuje dobrze kolorystycznie, bo do tego mamy torebkę niebieską.
Dobra. O, bardzo ładna, podoba mi się.
Była też jeansowa, ale nie pasowała tak kolorystycznie.
<laughs> Dobrze, dobrze, bardzo mi się podoba. Nie mam w ogóle w swojej kolekcji jasnej niebieskiej torebki, a ta mi się też podoba pod kątem kształtu, że jest taka podłużna. Okej, okej. Spoko, fajnie, że mają podwyższoną, to, że mają wyższą platformę, no nie?
I do tego mamy zwykły biały topik.
Okej, okej.
Ale taki wycięty, żebyś trochę kusiła.
Zwykły biały.
Coś, z czym nie miałam wyjścia i co mnie zainspirowało do stworzenia całego tego połączenia, czyli spodnie.
No.
Ale one są dwukolorowe.
Uuu, to jest ciekawy wybór. Muszę je zmierzyć i zobaczyć.
Ale podobają ci się, czy nie?
Spoko, ale nie do końca je czuję.
Nie.
Idę się przebrać.
Wyglądasz jak taka laska z Pinteresta.
Voila. Muszę powiedzieć, że outfit mi się bardziej podoba, jak go ubrałam, niż jak widziałam te rzeczy osobno.
Okej.
Mega mi się podobają, jak te spodenki leżą, bo ja w ogóle rzadko mam w swojej szafie takie spodenki, które są tak na mnie dopasowane.
I które po prostu są obcisłe i w ogóle jakby, no dopasowane po prostu.
Mhm.
W tej całej stylizacji nie przeszkadza mi to, że są dwukolorowe, a wręcz mi się to podoba, bo ta stylizacja się trochę bardziej wybija. Sama wybrałabym dla siebie jednokolorowe, ale w tej stylizacji mi się serio podobają.
Okej.
Ten top niby zwykły, ale mega mi się podoba, jak wygląda, nie wiem. Torebka jest super, mega ładny kolor i ten kształt, a ja jestem wybredna co do torebek i jestem taka, że dużo mi się nie podoba, bo są dla mnie jakieś takie za zwykłe. Tak ta jest super, przez to, że jest taka podłużna. Jeżeli chodzi o buty, to nie widać ich teraz, ale będą jakieś przebitki. <laughs> To są spoko, są naprawdę spoko, gdzie tak, no zwykle wiadomo, wybieram bardziej jakieś takie markowe sneakersy czy coś, ale te mi się podobają kształtem przez podwyższoną podeszwę.
Będą, będą.
Najmniej podoba mi się koszula z całego zestawu, ale do tego outfitu pasuje.
Mhm.
No, wybieram białą. <laughs> No, czekaj, odłożę to tutaj.
Tak?
Nie wiem, wydaje mi się, że tamta mi się kojarzy trochę z takim, nie wiem, a z takim troszkę, ale <laughs> tak troszkę.
Torebka.
Biała mi się w tym outficie bardziej podoba. Możecie dać znać, która wam.
Która?
Ja chyba wybrałabym właśnie tą białą i też idealnie kolorystycznie się spisałaś. No proszę cię, to jest praktycznie ten sam kolor. Jak dawałaś mi te rzeczy do ręki, to nie byłam przekonana, ale jak już to ubrałam, to mega mi się podoba. Jest bardzo w moim stylu i wydaje mi się, że też bym dała 9.
O, aż?
No, bo naprawdę wyszłabym tak na chillu, w sensie w lecie, może nie na jakąś imprezę wieczorową, ale jakbym szła gdzieś na mieście czy coś, to to jest właśnie mój styl.
Kurde. Mhm, w ciągu dnia.
Uwielbiam koszulę i koszulę.
Ale to jeszcze jak we dwie byśmy tak poszły, to już w ogóle, nie?
No, <laughs> już w ogóle.
Takie dopasowane. Dajcie znać, co myślicie i co myślicie o naszym duecie. Czy chcecie więcej filmów, a jak tak, to jakie? Bo, no nie wiem, ja się super bawiłam dzisiaj.
Ja również. To była długa przygoda w galerii, ale naprawdę było spoko.
Wpadajcie na drugą część do Oliwii, w sumie nieco inny film, ten, o którym jeszcze nie wiecie, co dokładnie tam będzie, ale będą to ubrania, które? Masło maślane, bardziej się już chyba nie da zamieszać.
Na tym pozostańmy. Musicie już przeklikać.
I też przy okazji, jak już tak wbijacie w różne miejsca, to przypominamy, że na naszych Instagramach właśnie wystartowało gigantyczne rozdanie, więc tam zapraszamy. No i się z wami żegnamy. Pa!
Bye! <laughs>